Zdrowia. Czas nasz, mówię teraz w sensie drużyny piłkarskiej, prawda, na to, żeby tego stanowiska, takie stanowiska obejmować, widocznie jeszcze nie nadszedł.
Tak. O tak, ślicznie. Ślicznie Zeusik poszedł się załatwić tam, gdzie trzeba.
Jeszcze się nie kojarzymy
Śliczny Zeusik, tak, tak, zagrzeb.
z taką pozycją w świecie, żeby tak, Polacy, proszę bardzo i tak dalej.
Ślicznie, dobry peśku, tak.
Myślę, że to jest jeszcze taki, przepraszam, dużo mówię, taki troszeczkę taka sytuacja Rumuna.
Dobry, wychowany piesek, taki. Dobry, wychowany Zeusik, tak.
No Rumuny
Ślicznie. Taki Zeusik wychowany
nie stanowiska.
Panie redaktorze, z drugiej strony 80 głosów to też nie jest mało, prawda?
zrobił tutaj, gdzie trzeba. No ślicznie.
To też wskazuje na to, że jednak jest zaufanie.
Nie no, są, nie. Nie narzekają. To jest srebrny medal. Sam fakt, że Polak...
No tak, ale było tygodnie
No dobrze, ale sytuacja tu jest sytuacja głosowania tajnego z przyczyn, że tak powiem, czasem prywatnych, które trudno rozgryźć. Natomiast to, że on został wyznaczony jako kandydat, to wyznaczają nie posłowie, a Rada Ministrów, prawda?
Zojka! Zachar? Zacharek?
Ministrowie, rządy. Nawiasem mówiąc, posłowie <laughs> się zżymają na taki sposób wyboru. Być może, nawiasem mówiąc, to też nie doceniamy tego czynnika. Być może też jest to reakcja posłów. Frekwencja jest bardzo niewiele, słaba. Przecież tam w sumie jaki był wynik głosowania? 100...
165 do 80 głosów, tak?
No tak, a przecież członków razem z zastępcami jest 600 ileś, prawda? Więc dobrze. Być może jest to to, że posłowie troszeczkę to w ogóle zbojkotowali całe to głosowanie jako wyraz protestu przeciwko przyjętej prawnej metodzie, prawda? Wyznaczania im, na kogo mają głosować. Ale znowu to, że ministrowie wyznaczyli Cimoszewicza, to jest srebrny medal dla Polski. Srebrny medal to nie jest źle. W piłce nożnej byśmy skakali do góry z radości, gdybyśmy mieli srebrny medal.
Panie redaktorze, żebyśmy nie zmarnowali.
A wy co, wykorzystujecie moją nieuwagę? Ej!
Co Włodzimierz Cimoszewicz może zrobić, a co może zrobić polski rząd w tym momencie, żebyśmy jakby wykorzystali ten
Zaraz się na łeb zrzucisz tego trampa. No ciekawe, co zrobisz.
Nie no, już teraz to już jest moim zdaniem, pytanie tak rozumiem inaczej. Czy Polska ma w ogóle jakieś mechanizmy, żeby swoich młodych stosunkowo jeszcze polityków, byłych premierów, czy polityków powiedzmy wielkiego formatu, a bezrobotnych w kraju zatrudnić, czy to za granicą,
No a ty co, wlazłeś, to wyjdź tak samo. Ła. Ła. Mendo jedna. Puść to. Francuzico ty.
że nie ma na to żadnego pomysłu. Moim zdaniem,
Zuzia!
no tak jak Wałęsa się marnuje bardzo, bo to jest rozpoznawalne nazwisko, dużo większe niż Cimoszewicz.
Zuzia! Pierunie jeden. Ła!
Każdy wyobraźnią Andrzeja Pogoni kiedyś oświadczył,
Puść to. Puść to.
wywiesił flagę.
No pewnie drugi. Ja.